Szczerze? Nie gin, Garen, nie gin. Nie. Nie. Invested strategy, yes. Uuu, wszystko pryzmatyczne. A mam podjaśniony ekran. No to z tym światłem. O, no i to jest start w sorki. No i to jest starcik w sorki.
The world has seen
Pyk, pyk, pyk. Oho, przepiękna sprawa. No nie, szczerze? Uj. Gramy. Mam Swaina. Kurde.
Curiosity is gonna kill one of us.
Wydaje mi się, że tak. Że nie jest warte trzymanie Skara. Bo się zamykam tylko w te sorki, a nie wiadomo, co mi da. No na razie nie ma tragedii. No mogę Swaina dać na front i dać mu Sunfire'a. Spęd jest dobry tak po prostu też. Jak już masz Swaina, zawsze tam nastakujesz, no i robisz ekonomię fajną. Jeszcze jak trafię, nie wiem, jakąś Eliskę szybko. Wladimira, o, Wladimira. Albo Ambessę Garena. O, no, dokładnie. Dokładnie. Zawsze lepszy interest, a to HP później, jak już na przykład dotrwasz do fazy, gdzie grasz cały czas takim samym team compem, to mega fajnie działa. Kurde, czy ja tu nie powinienem był Zyry sprzedać? Nie wiem. Chyba nie. Chociaż może tak. No, w sumie powinienem był. No nie ma co zagrać. Zagram sobie te bruzerki po prostu. Ten Nunu może być, nie wiem, przejściowy. Zawsze do Eliski bruiser będzie. Jak mu się nastakuje HP, to zawsze jakiś front będzie za darmo. Ale raczej w rerolle jest better Zeri Renato. No tak, no ale jak nie mam spota, to wydaje mi się, że ten augment jest na tyle mocny, że można go też grać inne rzeczy. No wziąłbym tą Nami, ale przez to, że ma płaszcz, to trochę nie chcę. Tu gościu Visionary, scrapy. Oj, nie wiem, po co on tu zagra. Raczej Zeri. Tutaj co? Conqueror? Ale pewnie Conqueror przejściówka w scrapy, ty, ale mu weszło w ogóle. A i tak przegrał jedną rundę. Gościu na TikToku tak. Meta się coś zmieniła, od kiedy weszło 4,5?
No, zmieniła się. Odkąd zrobiłem average play w 20 gierkach 4,5, to meta się zmieniła w mojej głowie i jestem głupszy. Dobra, odpalam flarę poziom 3 na TikToku. Niech się dzieje. Niech się to niesie. Ej, no co to jest? Korki waj... Co? O kurwa. No to grubo. Na szóstym levelu, czaisz? Ty, a jaki jest plan na tą grę? Bo ja troszeczkę mam 69 HP i już zaczynam zauważać, czemu to nie jest dobry augment w late'a. Zamiast, w sensie nie w rerollach, bo to za dużo HP stracę, zanim cokolwiek zacznie robić, a nie wbiję żadnych postaci przez to, że muszę trzymać ekonomię. I nie wchodzę w level. No to co, zmieniamy na Renatę? Jezu, jeszcze tragiczne itemy. Dobra, teraz pytanie, czy to się stakuje, ale i tak tu wejdę już w level. Giant Slayer czy Shojin kolejny? Kurwa, Giant Slayer jest teraz tak kijowy, żebym brał Shojina, tak szczerze. Wezmę. Nie wiem, musiałem chyba wziąć Shojina pod early. Wiem, no GS byłby lepszy o wiele później. Ale teraz chyba Shojin better. Znaczy na pewno. Masterwork upgrade. Kurwa, nie mam tego na czego dać. Mam lepszy pomysł. Pytanie, czy ja tu chcę Nunu grać w tym team compie wtedy. Three random, czyli Gepek, Swain i to. Dobra, czyli nie chcę. Gitara. Pytanie, czy ktoś idzie w ten team comp? Chyba nie. W sensie w Emissary. Pytanie, czy ja roluję na siódemce? No chyba ta. Pytanie, czy ja nie zginę, zanim ja hitnę tego Swaina na trójkę. Raczej ta. Kurwa, przecież to nie zginie z takimi itemami. Co jest? Ambessa? No to robimy GS-a. Raczej chcę tu wziąć Ambessę. Bo wystarczy Garena hitnąć wtedy. No, chuj. Tak to nic nie zrobię z tych itemów. W sensie no SK mógłbym wziąć, ale chyba wziął od razu gościu. O nie, mogę brać. Siema Kaczorowski. Kurwa, ale to krzywo ustawiłem. Jest ta, no to brakuje nami i tego. Ej, tragiczne mam tempo. Jest kurwa tak tragiczne tempo.
Ja tak wolno w ogóle te 70 golda wbiłem. Nie wiem, o co chodzi. Testujemy limity na diamencie, na UW. Chyba fast 8? Oby nie. Oby syn. Aj, jak go jeszcze raz skastował. 36 HP, ja pierdolę.
Choke the life.
Czy to nie jest better? No oczywiście, że no raczej jest. Chociaż ja nic nie dostaję z tego emisary, dobra, nie. Nieważne. No i nic, roluję na siódemce chyba. Kurwa, nie, ej, nie wiem. Ej, tragiczne to jest. To jest tragiczne. Ja mam tak słaby team comp. Giepek tank? Było brać level upa? Nie wiem, może. Tak, rozsądny człowiek pewnie by tak zrobił. Dobra, nie najgorsze te przegrane. Kurwa, ale close są te rundy. Ale dobra, git, dobrze, że to przegrałem. Straciłem tylko ile? Z 6 HP? No i co, na siódemce chyba rolka, nie? Na pewno trochę chociaż. Właśnie na przykład po to. Nie zbiję mu tego i temu inaczej, no.
Sacrifices must be made.
No i co? Połączyło mu się to HP? Kurwa, ej, w chuj ma HP. Co jest? Eksperyment? W sumie eksperymenta mógłbym tu zagrać. Ej, nie pierdol, ona nie miała Shojina. Jak ty kurwa <laughs> 4 itemy chcesz dawać na unita? Dobra, ej, jest git, jest git, jest git. Teraz wchodzę w level.
Are all around.
Nie wchodzę w level.
Death is in bloom.
We fight for those who cannot.
Ty, gdzie jest z nami?
My name in their skulls.
Tu jest. Chciałbym tu Mundo w chuj zagrać. Chyba że zamiast GPK? Ty, ja gram 3 sorki. Mundo zamiast GPK na razie raczej. Dobra, trzeba przebicie zrobić, no i trzeba rolować, nie? 2%? To kurwa grubo. 3 sorki, to jest tragiczne. Wladimira trzeba by było dograć. Nie wiem, czy sobie nie zjebałem tym augmentem gry właśnie. Może tak być. Nie, dobra, nie mogę tego przegrać to. Kurwa, powinienem był zbierać.
They joined the wrong army.
Tamtego chuja też.
Sacrifices must be made. Submit.
Ty, to jest koniec. Ja odpadam. Nie, no może jeszcze nie odpadnę. To przez te lagi, kurwa, no patrzcie, jak laguje. Nie, dobra, nie, nie, nie.
Ja nie mam przebicia, kurwa. Ja pierdolę, nie mam przebicia. Trzeba było zreforge'ować przed karuzelą, debil. No, muszę rolować, muszę rolować. Mordzia potrzebuje pomocy, jak wyjść z gold. Stary, ja tu troluję gry. Lepiej się mnie o to nie pytaj.
Respect the Madonnas. My quest beckons.
Wiem, wiem, że skipnąłem, wiem. No come on.
My quest beckons.
Już doroluję, chuj w to. No i chuj. Ty, no... Kurwa, ja muszę Swaina dać na backlane. I dać mu itemy z Zyry. For sure. Czy ja odpadam? Nie no, może nie. Na pewno nie. Jebany invested, kurwa.
A draining exercise.
Nie mam golda na anomalię. Sprzedaję to. Okej.
This will be my offering.
Ty, ja mu nie dam. Kurwa mać, ja mu nie dam itemów. Chuj, dam mu. Ja pierdolę. <laughs> Już trzeba było reforge'ować, kurwa, to gówno. Dobra, rozgrzewkowe, to są rozgrzewkowe, no spokojnie. Ja się dopiero rozgrzewam. Kurwa, ten frontline to tak nie powala trochę. No właśnie to jest <laughs> problem w tym team compie jest taki, że ja mam investment strategy, które zbierałem na Swainie od początku gry i gram go na backlane, nie? Ja pierdolę. Gość co ugotował. Za Zyrę LB nie byłaby git? A, no byłaby. No byłaby. Racja.
We are at war.
No i tyle, no. <laughs> Infinity Edge na Swaina. To nie jest takie złe. Patrz, 100% win ratio, chłopie, na jakąś akademię śmieszną. Nie mają szans.
Testing in progress.
Dobra, easy, easy win, easy win. Takie, to jest top 1, to jest top 1 gierka.
We are at war.
To jest easy top 1. Mówiłem, investment strategy OP. OP. Robimy sobie teraz ekonomię do 70 z powrotem. Na spokojnie. Ej, ale co w sumie w taki... Nie no, tu ten max cap to był troll chyba. Albo ta trifecta to już był troll. Bo to mnie zmusza, że... Znaczy no nie zmusza, ale to mi raczej, kurde, nakierowuje mi na to. To sprawia, że raczej muszę grać Swaina na backlane, no bo daje tego attack speeda, nie? Więc jest lepszy. A stakowałem mu hapeki z investment strategy. Oj, chyba koniec. Chyba koniec. Chyba koniec.
Fuck. Come on, Swain, investment strategy. I patrzcie, autujemy Scrapa. Essa. Jest, top 6. Kurde. QSS-ik, później na tego? Nie. Ty, ja mam jeszcze slota na nami. Dobra, git jest, Gargoyle jest git. Bo ja potrzebuję frontu. Ale... Aha, nie, nie było tu nic na nami. No Hextech mogłem brać na nami, no. Lepsze by był raczej. Zapomniałem, że mam slota. Ale dobra, Giepek jest git. On jest tankowaty, bo on ma z trifekty, hapeki, z investment, także jest dobry. Powinienem się rozstawić. Bez sensu jest takie klampowanie.
Try to die with dignity.
Oj, 70%. To może być mój koniec. Dobra, Tristana nastakowała. No i co? No i hapeki. Hapeki na postaciach mi dają wygraną. Patrz. Ile wytankował. No nie, 800 tylko. Jakim cudem... Ej, nie, to jest zbugowane. Jakim cudem Swain wytankował 800, jak on ma kurwa 3 koła HP? 3 koła HP i mu zostało z 800. Jak oni to liczą? Nami tak samo. Zyra zginęła, a ma 1800. Ty. Czy ja odkryłem buga właśnie? W sensie, co oni tego nie widzą, że to źle liczy? Elise? 96% na skrapy, chłopie, czaisz? Ale to może być fake, to może być fake. To bardzo prawdopodobne, że to jest fake. Dobra, to nie jest fake. Kurde, ten hexteczyk na tą nami by siadł, no.
We are at war.
Szkoda.
Do not forget it.
Nie no, oni to chyba inaczej jakoś liczą, no ale jak? Czym mieliby to inaczej liczyć? Ty, po co ja roluję? Ja roluję sobie teraz po GPK na trójkę. GPK na trójkę, Wladimir na trójkę. Ambessę i LeBlanca zamiast Zyry. Garen 3? No. Grać LB za Zyrę i Elise za GP?
We are at war.
No, można by było w sumie też tak. Oj, oj, oj. Uwaga. Uwaga. Nie gin, Garen, nie gin. Nie. Nie. Tak! Invested strategy, yes.
We are at war. Do not forget it.
Nice. Robić to? Nie. No come on, no nie wiem, cokolwiek.
I will carve my name in their skulls.
To mam Bessę wbić chociaż. Chuj, roluję już.
Wonderful.
Bring on the bad guys.
Kurwa! No chciałem to Ambessę chociaż wbić, no. Albo Wladimira. Co to były za rolki? No i przepierdolę przez to, a mogłem pierwsze miejsce zająć. Nie no, chłop gra Hurricane na Zeri. Ja pierniczę, no. Tyle value straciłem. Przez te rolki. Bo mi się nie będą stakowały postacie. Jeszcze GPK skipnąłem. Ty, 50 osób na TikToku, siema wszystkim. Utknąłem w platynie, jak stamtąd wyjść, szefie? Jakich aplikacji używasz? Meta TFT. Ale jest top 4 tym team compem. Coś niesamowitego.
Bring on the bad.
Dobra, już roluję. Nice. Dobra, Władimirek to jest huge akurat. No i co? Wygramy na... Ej, chyba wygram na niego, na luzie raczej. No. Max Cap? No. No było to dobre. Jeszcze gdybym szybciej zrolował, żeby tam HP-ków nie stracić. Jest top 3! Jest top 3! Jest top 2! Co jest? Kurde, chciałem to. Oj, oj, oj! Ale popełniłeś błąd, kolego, chyba. Znaczy nie, no to jest dobre dla niego, to jest bardzo dobre dla niego. Ale ja mam war... Kurde, no to jest w chuj dobre dla niego. Nie będę się oszukiwał.
The world kneels to the Marauders!
No nie, no jak ja to mam tu zmieścić? Jednego GPK brakło, czaisz? Nie mam czym zdjąć itemów, muszę... Lecisz top 1 i puszczasz edita, no chciałbym. 88%. Cicho. Jest szansa. Nie no, chyba wygram, tak szczerze. On dał na Garena tego, więc raczej na luzie.
Baby, kill me now.
Powinien paść. Ta, to się dzieje, to się dzieje.
Only fools flee.
To się dzieje. Mamy to. Mamy to. <laughs> Takim team compem. Niesamowite. GG. Wiadomo, że to diamencik, nie? Wiadomo, że to diamencik, ale jest gitara. Essa. No i mamy to. No i co? Dobra, przyszło mi jedzenie, nie? A, nie, kurde, nie tą ręką, przecież się talerz bierze. Czekaj.
To niezły edit, jak w diamencie siedzisz.